Chwilę. Ale generalnie myślę, że do kampera, do auta to na pewno da radę ogrzać. A no tu jest, wiadomo, wychłodzone były mrozy i duże pomieszczenie, to chwilę schodzi. Ale no do pięciu stopni podniosło, więc coś tam robotę robi. Zobaczymy, co tu w ogóle jest. Tu jest coś zawinięte. A, to jest chyba takie zabezpieczenie do zasysu powietrza. Tak, na rurę, żeby jak się na zewnątrz wystawi, żeby jakieś gryzonie i tak dalej. A nie, to jest do wylotu ciepłego chyba powietrza z rury nawet, a nie zasysu. Tak. Oczywiście instrukcji nie czytałem, ani nie zaglądałem. Przy was bezpośrednio otwieram. Tutaj pianki zabezpieczone jest dosyć dobrze. Kupiłem wersję taką, bo są dwie wersje, takie pionowe wyższe albo prostokątne, bardziej takie kwadratowe niższe. I kupiłem tą niższą. O, coś wypadło. Jest tu nasze całe urządzenie. Tak, jest to chyba wersja bez zasilacza, bo tu mam kable tylko do podłączenia, plusa i minusa. Bo już chwilę temu kupiłem, już nie pamiętam właśnie, która była wersja, ale zaraz będziemy testować. Zobaczymy, co tu mamy. Tu mamy pudełko z akcesoriami. Czekaj, muszę się przesunąć, żeby wam pokazać, abyście widzieli. To mi na razie niepotrzebne. Ale nie wiem, jakie śrubokręty będę potrzebował. Wziąłem sobie jakąś próbówkę krzyżakową. Tak, tu mamy rurę, rury do nawiewu ciepłego powietrza. To się tu montuje. Ona jest ta elastyczna, rozciągliwa, ale na razie jej nie, nie rozkładam, bo nie jest mi potrzebna, więc żeby sobie nie zniszczyć. To jest jak gdzieś na przykład w aucie chcemy zamontować w kamperze, żeby rozprowadzić powietrze, to rozciągamy. To jest taki Spiroflex, rura Spiro. Tu będzie rura wydechowa, metalowa taka. To jest rura od zasysu, też taka Spiro powietrza. Co my tu mamy? Tu mamy, jedni mówią tłumik, ale to jest bardziej kompre-, komora dekompresy-, dekompresyjna niż tłumik. Ona pomaga tak jakby wydobywać się spaliną. I tu są blachowkręty i uchwycik do przykręcenia. Na razie nie będę potrzebował, więc wrzucam z powrotem. I tu mamy kolejny woreczek. I tu jest tak, to jest taki ala filterek powietrza, to bardziej zabezpieczenie, żeby jakieś, nie wiem, myszy i inne robactwo nie weszło. Tu jest taka siateczka w środku. No i mamy śrubki, opaski, obejmy do zamontowania wydechu, do zamontowania tej rury na ciepły wydech. My tu tak naprawdę potrzebujemy dwie opaski, żeby przykręcić wydech i przykręcić zasys powietrza i to wszystko. A resztę sobie na razie zostawiam.
Dobra, będziemy zaraz uzbrajać sprzęt, zalewać paliwem. Mam akumulator. Kiedyś go ładowałem, ale czy trzyma prąd, to się okaże. Dobra, teraz tak. Co my musimy tu zrobić? Musimy najpierw odwrócić sobie do góry nogami. I tu mamy miejsca, chodź Aga, pokaż, montażu. Tu gdzie bliżej wężyka, tu jest wężyk zasysu z baku, to jest zasys powietrza, a tu jest wydech. Żeby nie pomylić. No bo bliżej jest zasys powietrza, że nie może być przy wydechu ten, żeby nie zassało. Ta rurka, widzę, ma trochę kłopot taki, że nie jest nacięta, żeby zacisnąć, żeby dobrze się trzymała. Tylko tak na wsadzenie i tyle. Także nie obstawiam, że niewiele da ta opaska, żeby tu dokręcić. A tu jest taka szpara i tędy będzie można włożyć śrubokręt i sobie podokręcać. Tak zrobimy. Czyli dobra, krzyżakowy śrubokręt, który sobie wziąłem, się nada. Przykręcamy najpierw wydech. Nakładam tu przez otwór i kręcimy. Te opaski też takie trochę liche, więc w późniejszym etapie ja sobie to chyba zastosuję takie lepsze, mocniejsze, ale na razie użyję tego, co jest w celach demonstrac- demonstracyjnych tego urządzenia. No i żebyśmy się chwilkę zagrzali, bo mam trochę zimno. Znaczy zgrzaliśmy się gorąco, ale teraz jak już stygnę, to już stygniemy, to zimno. Ja nawet trzyma, coś tam dała ta opaska. I teraz założymy sobie drugą, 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 żeby tą rurkę powietrza. Tu sobie kawałeczek rozciągnę. A, z nosa leci. Uchucha, nasza zima zła. A my z niecierpliwością czekamy, aż się skończy ta nasza zima zła, żeby móc tu zacząć robić dalej. No ale jest jak jest, trzeba przeżyć, przeczekać. Ten króciec jest tu tak blisko, że aż nie mogę założyć. Muszę najpierw ściągnąć tą opaskę z tego wężyka. Ty widzisz coś tam? Pokazujesz? Chodź tu bliżej, pokaż, jak to wygląda. Tu przykręciłem. Jedno się trzyma. I teraz tu ściągnąłem sobie palcami tą opaskę, żeby wsunąć tą opaskę od, albo nawet tę opaskę od powietrza, zasysu. Też dokręcimy, żeby nam to się trzymało. Dobra. I teraz założymy z powrotem tą opaskę tutaj na wężyk od paliwa. Ona jest taka kurwa mocno trzymająca, że w palcach jak ją zgiąłem, to już przestała trzymać w ogóle. Także porządna jest. Ta chińska nie za, nie za dobra.
Tak nic nie widać, paluchami zasłaniasz.
Wiem, teraz zasłaniam, ale próbuję ją założyć.
O, już chuja trzeba. Dobra, o tak coś jest. Dobra, mamy to zamontowane. Tu jest y, miejsce do przykręcenia, gdzie możemy przykręcić sobie to webasto. Tylko tak, to już właśnie zauważyłem niejednokrotnie. Ta rura, jak ją zagniemy tu, to jest wyższa niż to, więc nawet żeby postawić na czym, nie postawimy na ziemi, tylko trzeba jeszcze, na, nie wiem, po cegle postawić na sztorc, żeby nam ten tłumik nie dotykał ziemi. Także to jest trochę nie do końca przemyślane. No ale wszystkie tak mają, więc musimy z tym, z tym żyć. Tu sobie odegnę na razie. Znaczy docelowo to jest tak, że jak się ustawia na przykład w aucie, wierci się w dół, całkiem wyjście na zewnątrz, nie? Aha, jeszcze tą komorę dekompresyjną założymy ten ala tłumiczek. Nie ma chyba znaczenia, którą stroną, z tego co widzę. Jeszcze muszę jedną łopatkę, żeby go przykręcić. Taka zabawa. Nie ma tu żadnej strzałki. On jest przelotowy. Ma tam jakąś, widzę, wełnę w środku, więc trochę za tłumik też robi. Ustawimy go sobie na razie. Czy, czy ma się jeszcze troszkę? Wylot spalin to ustawimy tu przy kominie, przy tym piecyku, żeby go odpalić, żeby nam tu nie zaczadziło. O, będzie elegancko w kominie chodzić. Tylko jeszcze muszę przynieść tu po cegle, żeby podnieść do góry. Dobra, mam dwie cegły. Postawimy sobie na cegiełkach. Teraz, że nasz tłumik będzie bliżej do komina miał. Chyba że nie będzie dotykał spodem. Cyk, elegancko. Idę po taką akumulator. I ropę. Bez ropy nie będzie działać. Tylko jeszcze muszę iść po nożyk. Tu nie ma klem, są gołe kable, więc muszę sobie trochę obrać, żeby złapać plusa minusa. Dobra, jakiś nożyk znalazłem, niebogaty, ale zawsze jest. Na grzyby też nożyk, nie chce mi się iść do gospodarczych pomieszczeń po, po nożyk jakiś tapicerski, tapeciaka, ale damy radę. Czarny minus, czerwony plus oczywiście. Obiorę sobie tak więcej, żeby w koło słupków owinąć.
Zaraz będziemy się grzać. Ogólnie ludzie sobie chwalą te urządzenia. Robią, kombinują też jakieś z grzejników na wydech, żeby odzyskać jak najwięcej ciepła. Kiedyś się może też to pobawimy, jak będzie czas. Na razie trzeba odpalić, żeby trochę w ogóle podgrzać atmosferę panującą. Dobra, plusik tu. Cyk, cyk, cyk.
Ale gdzie tego ludzie używają?
Co?
Gdzie ludzie tego używają?
W garażach, kamperach. Wszystkie kampery samoróbki są na takim chińskim webaście.
Aha.
Dużo, nawet w mieszkaniach, z tego co gdzieś tam widziałem, próbowali. Ale czy nie jest to może do mieszkania za bardzo?
O, już się podłączył.
Bo to huczy i pompka pyka, dosyć głośno.
Już się zaświecił.
No ale zaraz zobaczymy.
Co, zaświecił się już nie?
Zgasł?
No?
Bo może trzeba power.
O, po chińsku.
Start heating. Jeszcze nie startuj, bo jeszcze musimy ci ropę dać. Co?
Łysiu coś tam.
Coś życzy. Wish you a Merry Christmas. Dobra, wlejemy. Mam tu cztery litry. I wlejemy wszystko w sumie. Niech już sobie w nim będzie. A banieczka na auto w razie W, jak się będzie do czegoś potrzebna. Żeby dokupić, jak będziemy kiedyś tu jechać. Żeby nie, nie szukać, nie kombinować. Cyk. Tu mamy na boku skalę, gdzie pokazuje, nam widać mniej więcej ile jest. Wlałem cztery litry, tu pokazuje, że pięć, że jest full.
Aha.
Taka trochę jakaś rozbieżność.
No chińska.
No tu jest, no tu jest cztery litry ewidentnie bańka. Tylko trochę jest też przechylony w tą stronę, to może dlatego.
A no tak. No, no, no.
Dobra, zakręcone. To próbujemy.
No próbuj.
Jesteście gotowi? No, to jest pilocik, z pilocika można go załączać.
A to co to jest o takie? Co ty gadasz?
Jest przypięty jakoś. Jak to kuźwa. Haha. Chińczyk zapiął za kable od tego wyświetlacza. Jak ja mam to teraz zdjąć? Dobra, prawie mi się udało. Może wyciągnę, nie urwę kabelków. Tak, mam pilocik. Pilot na cztery przyciski. Dobra, robimy. Coś zaczyna huczeć.
Śmierdzi.
To ropą jeszcze od nalewania. Jeszcze pompka nawet nie zaczęła chodzić. Czekajcie, tu jest ciemno teraz.
No.
Ja telefonem podświetlę, bo sam sobie muszę zobaczyć, jakie są tu przyciski. Coś tu...
Wieje, ale zimnem.
Tak, na razie wieje zimnym. Nie słychać pompki. Tu jest plus minus. Ale gdzie tu jest jakieś menu, żeby sobie zmienić na pilocie? To jest tylko on off.
To tak cicho chodzi?
O, off, wyłączę.
Wyłączyłeś.
Tu gdzieś jakoś się włącza. O jest, tu się zmienia dwoma plus tymi dwoma strzałkami i wtedy chyba zmieniamy, włączamy menu. Nie. Coś miga. Ja bym chciał, żeby to były stopnie, a nie Fahrenheity. Coś tak w międzyczasie zaczęło pykać, to pyka pompka i ona tak pompuje paliwo. Chwilę pewnie popompuje i może zaraz wystartuje ciepłe powietrze. Jeszcze na pewno nie.
Choć na razie wieje zimnym.
Bo tutaj chyba się ikonka gdzieś powinna pokazać, że grzeje.
Aha.
O, przyspiesza wentylator, więc ono chyba nabija sobie teraz to paliwo. No bo to jest nowa, pierwszy raz nie zalana, więc musi sobie napompować i powinna za chwilę ruszyć. A ja szukam w instrukcji, jak to zmienić na stopnie i tak dalej.
To ja myślałam, że to głośniej będzie chodzić, to cicho.
Coraz szybciej i wieje i, po, i pompka. To może zaraz się odpali. Albo wybuchnie. Coraz szybciej pyka, jakby miało zaraz wystrzelić. O, zaczyna chyba odpala.
O! Ale głośniej i jest głośniej.
No, ropę czuję, no zaczyna. Zaraz będzie pewnie palić.
Ale że to coś się zapali?
Co?
Co się zapali coś?
Nie, w środku, to jest zamknięta komora.
A! A!
Tu dlatego jest wydech. Tu tylko dmucha przelatuje przez tą komorę, wentylator przepycha powietrze. To się ogrzewa, to aluminium, ta komora cała i tu będzie dmuchać ciepłem.
O!
Coś jebło. <laughs>
Co ty robisz?
To nie ja. Ja tylko dotykałem, tu w środku coś.
No to nie dotykaj!
Dotykam. A coś było może jakiś wentylator.
I zaśmierdziało.
Albo to zapalił może dopiero.
Fu, zaśmierdziało. Czujesz?
Nie. Bo to on jeszcze na początku będzie trochę śmierdział, bo to się wszystko musi wypalić, jak zacznie grzać. To już chyba złamane powietrze idzie, no. Tak, teraz będzie śmierdział.
No tu już czuję, tu już czuję.
Czyli działa czy działa? Musimy to potestować. Wypalić na pewno najpierw. No i huczy trochę, głośne jest.
Nie, aż tak strasznie to nie.
Tylko że kurde, to jest chyba jakaś prostsza wersja, bo widziałem, że w innych są takie, że można wentylatorem tam manewrować obrotami, a tutaj nie widzę nigdzie. Tu jest tylko plus, minus i tyle. Albo spróbujemy kiedyś kupić sterownik lepszy, bo to można podmieniać. Znalazłem, tu jak się przytrzyma tym, to się zmienia Fahrenheity i stopnie Celsjusza. I mamy tu jeden stopień, także trzeba grzać. O, teraz idzie już coraz gorętsze. Nagrzewa się. Dobra, zostawimy go chwilę, żeby pochodził, żeby się tu zagrzało. I zobaczymy, nie wiem, w piętnaście minut ile stopni podniesie. Mamy godzinę szesnasta dwadzieścia cztery. To za dwadzieścia zobaczymy, ile będzie stopni. Nagrywasz już?
Kameruj się.
Po sześciu minutach o jeden stopień się podniosło. Dmucha tu gorącym, ręce idzie zagrzać. I zainstalowałem aplikację. Jest jakaś aplikacja, zaraz spróbujemy to połączyć. Plus urządzenie, Bluetooth. A, no to trzeba... Kurwa, lokalizację chcę. Chińczyki zawsze e, chcą aktualizować ten. Niestety nie znaleziono urządzeń. Nie udało mi się połączyć z nim, nie wiem, mój telefon go nie widzi. Niby pokazuje, że, że jest. Przez przypadek, jak bawiłem się tu przyciskami, to go wyłączyłem. On potrzebuje wyłączyć się, to tam chodzi z dwie trzy minuty, zanim się ogrze-, ochłodzi. I po włączeniu, zanim wystartuje, to też z dwie minuty jeszcze kręci wentylator. Wolno, a później przyspiesza, ale wyczaiłem parę funkcji. To jest taki najprostszy sterownik. To tak, tym przytrzymując zmiera-, zmieniamy na Fahrenheity albo stopnie Celsjusza. Jak tu jest strzałeczka w jedną stronę, w drugą stronę i tu jest wyłącznik. Nic nie widać, bo jest ciemno.
No, musisz...
Coś się zasłoniłaś. Ale to nic, to chodzi, tylko ja powiem, który. To prawym się zmienia Celsjusz, Fahrenheity, lewym zmieniamy. Tu jakieś opcje mamy, jeszcze nie wiem jakie. To trzeba będzie rozkminić. Tym środkowym włączamy, wyłączamy, a jak naciśniemy dwa razem, środkowy i w prawo, to tu mamy jakieś dane. Tutaj błędy, tu nie ma błędów. osiemdziesiąt cztery stopnie jest w komorze teraz i się rozgrzewa, bo wystartował na nowo, nie? Przedtem było dwieście sześćdziesiąt chyba, jak chwilę kręcił. Jeszcze zaglądniemy najwyżej. Pokazuje, ile volt ma akumulator.
dziesięć litrów, nie wiem, to tu nie ma wskaźnika paliwa, więc nie wiem, to nie, chyba nie o to chodzi. No i stopnie ile jest. I przez dwadzieścia minut, bo jest chyba czterdzieści pięć, a czterdzieści siedem, z jednego do sześciu stopni nagrzało, także coś tam robi robotę, zwłaszcza że przez pięć minut co najmniej był wyłączony, więc załóżmy, że te piętnaście minut tak naprawdę chodził. Tu możemy sobie też zaprogramować tam włączanie, wyłączanie go. A w tą stronę jak naciśniemy dwa przyciski, to zmieniamy język. To jest germański, bo przedtem sobie nacisnąłem ruski i zaczęło po rusku do mnie gadać. I off, bez gadania. I angielski, czyli mamy angielski, niemiecki i ruski albo bez gadania. No to co? Generalnie działa. Myślę, że do takiego zagrzania ręce zagrzać można.
O, spadło.
Co? A, bo teraz machałem, mimo że powietrze. Ja też był wyłączony chwilę. Ale generalnie myślę, że do kampera, do auta to na pewno da radę ogrzać. A no tu jest, wiadomo, wychłodzone były mrozy i duże pomieszczenie, to chwilę schodzi. Ale no do pięciu stopni podniosło, więc coś tam robotę robi. Jak się podobało, to łapy w górę. My jeszcze jak potestujemy, poużywamy, to później jeszcze nagramy jakiś filmik ze spostrzeżeniami. A teraz Wam dziękujemy za oglądnięcie. Pamiętajcie, dajcie łapy w górę, napiszcie komentarz, czy używaliście takiego sprzętu i jak Wam się on sprawuje. I co? I do zobaczenia w następnych filmach. Trzymajcie się, cześć, pa!